Dzień dobry. Znajdujemy się w salonie Lemir Używane, Dąbrowa Górnicza, ulica Sobieskiego 16. Ja nazywam się Marcin Stępień i dzisiaj na tym krótkim filmie chcę Państwu przedstawić auto z naszej oferty. Volkswagen Passat, dwulitrowy benzynowy TSI o mocy 272 koni, napęd na 4 koła, samochód z nadwoziem sedan, piękny czarny perłowy kolor. Na tym krótkim filmie przedstawię Państwu auto na zewnątrz, w środku. Pokażemy bagażnik, co znajduje się pod maską, jakie mamy wyposażenie samochodu. Zapraszam Państwa do oglądania. Prezentowany samochód pochodzi z polskiego salonu. Został wyprodukowany w 2019 roku. Jego przebieg to ledwie 116 tysięcy kilometrów. Lakier jest oryginalny, auto nie było nigdzie malowane ponownie. Na samochodzie, jak widać, jest nałożona ceramika, powłoka ceramiczna. Auto pięknie mieni się w słońcu. Sygnatura świetlna już najnowsza, jeżeli chodzi o tylne lampy. Jeżeli chodzi o przednie lampy, to są tak zwane IQ Light, czyli maksymalna opcja wyposażenia w tych samochodach. Felgi aluminiowe, wielosezonowe, praktycznie nowe opony, doświetlanie zakrętów. Migające reflektory to odświeżanie mojego telefonu. Bagażnik. Auto posiada pełnowymiarowe koło zapasowe na alufeldze. I przechodzimy do wnętrza. Samochód posiada system Keysi Full, czyli bezkluczykowe uruchamianie i odpalanie samochodu oraz otwieranie klapy bagażnika. Wersja Elegance. Samochód jeszcze przedliftowy, co jest dla niektórych zaletą ze względu na przyciski, które są jeszcze niedotykowe, haptyczne, a standardowe z pokrętłami. Samochód niezniszczony. Jak widać, tylna kanapa wygląda, jak gdyby nie była nigdy używana. Podłokietnik, alkantara, pół skóry, klimatyzacja trójstrefowa, gazetowniki, ładne dekory, oświetlenie ambiente, luk na narty i przedni fotel. Jest to Ergo Comfort, czyli ma elektrycznie regulowane lędźwie, częściowo jest elektryczny, zagłówki są wysuwane dodatkowo, oczywiście podłokietnik regulowany, kierownica, tempomat adaptacyjny, Duży ekran z nawigacją. Zwracam uwagę, że jeszcze mamy analogowy zegarek, co też w nowszych modelach już nie występowało. Fotele oczywiście są podgrzewane. Stan zachowania, jak widać, bardzo ładny. Tak jak wcześniej wspomniałem, samochód ma przebieg 116 tysięcy kilometrów. Kierownica wygląda właściwie jak w aucie nowym. Lewarek to samo. Wiadomo, są jakieś drobne ślady użytkowania, jest to jednak auto z 2019 roku. Auto ma rozpoznawanie znaków, ma nawigację, klimatyzacja właściwie trzystrefowa, dwustrefowa z przodu, jedna strefa dodatkowo z tyłu. Tryby jazdy możemy sobie wybierać. Auto ma aktywne zawieszenie DCC. Tak samo utwardza się układ kierowniczy. Możemy wyłączyć sobie jednym ruchem ręki start-stop. Samochód wyposażony jest w czujniki przód-tył oraz w kamerę cofania z aktywnymi liniami. I przechodzimy pod maskę. Jak już wcześniej wspomniałem, samochód jest wyposażony w benzynowy dwulitrowy silnik TSI o mocy 272 koni mechanicznych. Skrzynia automatyczna, jest to skrzynia DQ381, czyli jeszcze tak zwana mokra skrzynia, najbardziej, właściwie najwytrzymalsza z całej gamy. Napęd na 4 koła realizowany poprzez Haldex. Akumulator jest świeżo po wymianie. Olej w skrzyni biegów był już wymieniany, rozrząd również. Praca silnika bez zastrzeżeń. Komora silnikowa nie jest myta. Nie nosi oznak żadnych wycieków. I jeszcze raz rzut oka na całe auto z innej perspektywy, troszkę oddalonej. Auto bardzo ładnie się prezentuje. Szyby tylna i tylne boczne są dodatkowo przyciemnione. Podwójne końcówki wydechu. Jak widać, stan samochodu naprawdę bardzo ładny. Auto robi bardzo dobre wrażenie. Jeśli zainteresowałem Państwa tym samochodem, zapraszam do kontaktu. Wszystkie dane teleadresowe będą w opisie filmu. Jeśli interesuje Państwa to lub podobne auta, mamy w ofercie inne samochody z tym napędem. Można dzwonić, pisać. Ja zapraszam na przejażdżkę, na zobaczenie samochodu na żywo. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia.